Ile razy obudziłeś się z sercem bijącym jak dzwon, bez wyraźnego powodu? Niby nie miałeś żadnego koszmaru, nie pamiętasz żadnego snu, a mimo to uczucie było tak silne, jakby coś lub ktoś próbował cię ostrzec albo pocieszyć. Czasami to była rozpacz bez przyczyny, innym razem pokój tak głęboki, że zdawało się, iż pochodzi z innego wymiaru. Co jeśli te poranne emocje, te subtelne, a jednocześnie potężne doznania nie są dziełem przypadku ani zwykłych procesów fizjologicznych? Co jeśli są odpowiedzią, cichym szeptem z nieba? Papież Leon czternasty, postać niemal zapomniana w oficjalnej historii Kościoła, lecz otoczona aurą tajemniczości i kontemplacji, miał powiedzieć kiedyś do swojego osobistego sekretarza: najważniejsze słowa Boga przychodzą wtedy, gdy jeszcze nie w pełni się obudziliśmy, bo to wtedy dusza mówi głośniej niż ciało. Nie była to jedynie figura retoryczna. Według dokumentów zachowanych w klasztornych archiwach, Leon czternasty wierzył, że emocje odczuwane w pierwszych chwilach po przebudzeniu są kluczem, otwartym kanałem pomiędzy światem duchowym a świadomością człowieka. Dlaczego akurat wtedy? Ponieważ dusza, która przez całą noc podróżowała przez sny, wizje, a może i niewidzialne bitwy, wraca do ciała nie od razu, lecz delikatnie. W tej właśnie chwili pomiędzy snem a jawą człowiek znajduje się w stanie duchowej przejrzystości. Jest jak lustro, odbijające prawdę bez zakłóceń. I właśnie w tych krótkich minutach po przebudzeniu niebo może przesłać swoje odpowiedzi. Leon czternasty, który często opisywał swoje doświadczenia w prywatnych dziennikach, nigdy nie publikowanych za jego życia, notował regularnie swoje poranne stany emocjonalne. Jeden z tekstów odnaleziony w opactwie świętego Benedykta we Włoszech brzmi: Dziś obudziłem się ze łzami w oczach, chociaż nie śniłem niczego. Nie był to smutek. To było coś większego, coś niepojętego, jakby Bóg dał mi odczuć Jego ból i Jego miłość jednocześnie. Takie chwile, według Leona, nie powinny być ignorowane. Był przekonany, że każdy człowiek, niezależnie od swojej wiary czy stanu duchowego, otrzymuje subtelne wskazówki, podpowiedzi z góry. Tylko większość z nas je zagłusza. Hałasem poranka, natłokiem myśli, natychmiastowym sięganiem po telefon, próbą zdławienia emocji. A przecież, jak mówił papież, to, co pierwsze, jest najczystsze. W kręgach najbliższych współpracowników Leona czternastego krążyły pogłoski, że papież miał dar duchowego rozpoznawania źródła emocji. Mówił, że nie każda radość pochodzi od Boga i nie każdy lęk jest złem. Czasami lęk może być ostrzeżeniem nieba, a radość pokusą w przebraniu. Dlatego tak ważna była dla niego modlitwa zaraz po przebudzeniu. Nie modlitwa z obowiązku, ale z serca, jako odpowiedź na to, co dusza odczuwa jako pierwsze.
W jednym z listów do anonimowej zakonnicy Leon czternasty pisał: nie lekceważ płaczu, który pojawia się o świcie. Może on być odpowiedzią na pytanie, które zadałaś miesiące temu. Nie ignoruj pokoju, który cię otacza. To może być obecność anioła, który przyszedł, by cię pocieszyć. Ta kobieta, jak wynika z dalszej korespondencji, zaczęła zapisywać codziennie swoje poranne emocje i odkryła, że są one zadziwiająco zgodne z wydarzeniami, które spotykały ją później w ciągu dnia. Ale nie tylko osoby duchowne doświadczały takich znaków. W jednym z anonimowych świadectw, przekazanym zakonowi karmelitów bosych w tysiąc dziewięćset czternastym roku, mężczyzna opisał poranek, w którym obudził się z przemożnym uczuciem, że musi odwiedzić szpital, mimo że nie miał tam żadnych znajomych. Posłuchał intuicji. Tego dnia spotkał w poczekalni lekarza, który rozpoznał u niego objawy wczesnego stadium choroby, mogącej skończyć się śmiercią, gdyby nie została wykryta. To nie była przeczucie, napisał później. To było ostrzeżenie i przyszło, zanim jeszcze otworzyłem oczy. Z duchowego punktu widzenia emocje przy przebudzeniu są jak listy pisane przez niewidzialną rękę. Ale czy umiemy je odczytać? Czy jesteśmy gotowi potraktować nasze własne serca jako narzędzia objawienia? Leon czternasty wierzył, że każdy może to zrobić, ale tylko jeśli nauczy się ciszy, bo tylko w ciszy można usłyszeć, co mówi dusza i co mówi Bóg. Niektórzy badacze mistycyzmu twierdzą, że poranne emocje są bardziej wiarygodne niż sny. Sny są zniekształcone, pomieszane, nasycone podświadomością. Ale to, co czujemy tuż po przebudzeniu, zanim jeszcze w pełni wrócimy do rzeczywistości, to echo prawdziwej rzeczy duchowej, która wydarzyła się nocą. Według niektórych teologów to w tym właśnie czasie dusza ściąga ostatnie wrażenia z kontaktu ze światem duchowym, jak komputer pobierający dane z serwera i tylko wtedy, gdy nie przerwiesz procesu, otrzymasz całą wiadomość. W tym świetle poranek nabiera nowego znaczenia. Nie jest to już tylko początek dnia. To moment objawienia. Moment, w którym niebo próbuje się z tobą skontaktować. Nie przez słowa, nie przez głosy, ale przez uczucia. Przez to, co twoje serce mówi, zanim jeszcze wypowiesz pierwsze słowo. Leon czternasty pozostawił Kościołowi nie tylko doktrynę, ale i szept. Szept, który mówi: niebo mówi do tych, którzy potrafią słuchać nie oczami, nie uszami, ale duszą. I właśnie dlatego, gdy następnym razem otworzysz oczy o świcie i poczujesz coś, czego nie potrafisz wyjaśnić, nie lekceważ tego. To może być właśnie ta odpowiedź, o którą modliłeś się tak długo. Wielu świętych, mistyków i wizjonerów potwierdzało to, o czym szeptem mówił papież Leon czternasty, że chwila przebudzenia to brama, przez którą przechodzą niewidzialne rzeczy. To wtedy, kiedy ciało jeszcze nie zdążyło nałożyć swoich masek, a umysł nie uruchomił trybów racjonalności, Serce pozostaje czyste jak źródło. Święta Teresa z Ávili pisała w swoim duchowym zamku, że często zaraz po przebudzeniu czuła obecność Boga silniej niż w godzinach adoracji. Święty Jan od Krzyża opowiadał o porannych uczuciach smutku, które nie były depresją, lecz, jak sam to określał, Bożym zasmuceniem nad duszami, które się gubią. W tych emocjach nie było chaosu. Były one zorganizowane, ukierunkowane, były przesłaniem. Jednak to nie tylko święci doświadczali takich zjawisk. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest ojciec Pio z Pietrelciny. Pewnego razu zapytany przez młodego seminarzystę, czy Bóg naprawdę przemawia w snach, odpowiedział: Bóg nie musi czekać na sen. Czasem mówi ci przez to, co czujesz, zanim otworzysz oczy. W innym liście duchowym, skierowanym do jednej z jego duchowych córek, opisał poranek, w którym obudził się z uczuciem wielkiego ognia w sercu. Żadnych obrazów, żadnych snów, tylko ciepło i łzy. Kilka godzin później do klasztoru przyszedł nieznajomy człowiek, szukając spowiedzi. Okazało się, że stał na granicy samobójstwa, ale coś, jakaś niewidzialna siła, kazała mu przyjść do klasztoru. Ojciec Pio nigdy nie miał wątpliwości. Poranne emocje były znakiem, przygotowaniem, interwencją. Papież Leon czternasty w swoich tajnych zapiskach opisał trzy główne typy porannych emocji, które uważał za odpowiedzi z nieba. Pierwszy z nich to smutek bez przyczyny, uczucie głębokiego przygnębienia, które nie wynika z żadnych okoliczności życiowych. Według papieża to znak, że dusza brała udział w walce duchowej podczas snu. To wezwanie do natychmiastowej modlitwy, do przebaczenia, do oczyszczenia. Takie poranne przygnębienie nie należy ignorować. To nie depresja, to echo bitwy, która odbyła się, gdy ciało spało. Drugi typ emocji to pokój tak głęboki, że niemal niezrozumiały. Człowiek budzi się z uczuciem ciszy wewnętrznej, jakby cały świat zamilkł. Według Leona czternastego to bezpośrednia odpowiedź na modlitwę wypowiedzianą dzień wcześniej. To jakby Bóg mówił: słyszałem cię, jestem z tobą. Takie poranki są jak święta ziemia. Nie powinno się ich zakłócać hałasem, rozmową, rozproszeniem. Powinno się w nich trwać, chłonąć je, zapamiętać, bo to one wzmacniają duszę na dni ciemności. Trzeci typ to nagły niepokój, dezorientacja, uczucie lęku. Leon czternasty twierdził, że to znak działania złych duchów, nie tyle bezpośredniego opętania, co próby zakłócenia wewnętrznego porządku. To dusza, która została dotknięta nocą przez ciemność i której trzeba szybko przywrócić światło. Modlitwa, woda święcona, znak krzyża to nie rytuały bez znaczenia, lecz tarcze w prawdziwej wojnie duchowej. Papież pisał: niektóre lęki są ostrzeżeniem, nie bój się ich, przyjmij je jako wezwanie do czuwania. Ale najrzadszym i najpotężniejszym uczuciem, o którym wspominał tylko kilka razy, Była tak zwana radość prorocka. To stan, który pojawia się nagle, często z łzami, bez żadnego racjonalnego powodu. To nie jest zwykłe zadowolenie czy entuzjazm. To głęboka wewnętrzna radość, jakby dusza doznała objawienia, nawet jeśli umysł nie potrafi go zrozumieć. Leon czternasty pisał, że ta radość jest znakiem przyszłej łaski. To znaczy, jeszcze nic się nie wydarzyło, ale niebo już cieszy się z tego, co ma nadejść. Taki poranek to błogosławieństwo. Należy go zapisać, zapamiętać, uczcić, bo to znak, że modlitwa została przyjęta, a odpowiedź jest w drodze. W jednym z najbardziej przejmujących fragmentów dziennika papież pisze: Dziś obudziłem się z płaczem, ale nie był to mój płacz. Czułem, że to niebo płacze we mnie. Nie wiem, co ma się wydarzyć, ale wiem, że muszę się modlić za świat. Tego samego dnia, jak pokazują dokumenty z archiwum Bazyliki Laterańskiej, doszło do gwałtownego trzęsienia ziemi w dalekim regionie Azji. Przypadek? Dla Leona nie. Dla niego emocje były językiem duchowego radarowania. Odczuwał, że dusze, niektóre wrażliwsze niż inne, potrafią odbierać fale duchowe podobnie jak anteny. Z czasem jego współpracownicy zaczęli tworzyć coś w rodzaju dzienników porannych. Każdy z nich miał zapisywać, co czuje po przebudzeniu, nawet jeśli to tylko jedno słowo. Po miesiącach tych notatek okazało się, że wiele emocji się powtarza, szczególnie przed ważnymi wydarzeniami w Kościele. W tygodniu poprzedzającym śmierć jednego z kardynałów, sześciu duchownych zapisało poranny niepokój, bezsenność i dziwne uczucie zimna. W dniu śmierci wszyscy obudzili się z ulgą. Jakby dusza już wiedziała, co się wydarzy, zanim wydarzyło się naprawdę. Nie chodzi tutaj o przepowiadanie przyszłości. Leon czternasty nigdy nie twierdził, że poranne emocje to narzędzie wróżbiarskie. Chodzi o coś głębszego, o duchową uważność. Umiejętność czytania znaków, które niebo wysyła nie w formie wizji, ale uczuć. Nie spektakularnych cudów, ale cichych impulsów serca. To wymaga praktyki, ciszy, pokory i odwagi, by zaufać sobie, nie w sensie egoistycznym, ale w sensie duchowej percepcji. Jak pisał papież, ten, kto boi się swoich uczuć, nigdy nie usłyszy Boga, bo Bóg przemawia przez wszystko, także przez łzę, drżenie, uśmiech o świcie. Jeśli naprawdę chcesz usłyszeć, co niebo mówi do ciebie, nie pytaj, co mi się przyśniło, lecz co czuję, zanim jeszcze wstanę. To tam jest odpowiedź. W ciszy przed ruchem, w uczuciu przed myślą, w tym nieuchwytnym momencie, w którym dusza jeszcze nie zdążyła się ukryć za maskami dnia.
W świetle wszystkiego, co powiedział papież Leon czternasty, co przeżywali święci i mistycy, co zapisywano w tajnych dziennikach i duchowych notatkach, jedno staje się coraz bardziej jasne. Chwila przebudzenia nie jest tylko momentem fizycznego powrotu do jawy. To przejście duchowe. To most między tym, co widzialne, a tym, co ukryte. Każda emocja, którą czujemy tuż po otwarciu oczu, może być fragmentem większego obrazu, odpowiedzią na pytanie, którego nie wypowiedzieliśmy głośno, ostrzeżeniem przed czymś, co się zbliża, albo błogosławieństwem złożonym w nas przez anioła, gdy jeszcze śniliśmy. W tradycji wschodnich chrześcijan istnieje pojęcie świadomości czystej, która objawia się właśnie o świcie. Tamtejsi mnisi, żyjący w ciszy i modlitwie, często mówią, że pierwsze sekundy po przebudzeniu to moment, w którym dusza mówi prawdę. Nie jesteśmy jeszcze w roli matki, ojca, pracownika, kapłana. Jesteśmy tylko duszą. Naga prawda istnienia. I właśnie wtedy Bóg może przemówić najczyściej, przez uczucia, które nie mają filtra. Leon czternasty pisał, że ludzie Zachodu zatracili tę wrażliwość. Zbyt szybko sięgamy po technologię, zbyt szybko pozwalamy, by świat zewnętrzny zdominował nasze wnętrze. On jako papież codziennie rozpoczynał dzień nie od służbowych notatek, lecz od chwili absolutnej ciszy. Leżał przez kilka minut nieruchomo, nie otwierając jeszcze oczu, wsłuchując się w to, co mówi jego serce. Nazywał to modlitwą nieusłyszaną, bo nie polegała na wypowiadaniu słów, lecz na ich odbieraniu. Nie modlił się do Boga, czekał, aż Bóg przemówi. I wierzył, że pierwsze emocje są właśnie tą odpowiedzią. To, co dla świata jest tylko fizjologią, dla człowieka duchowego jest liturgią duszy. Poranne bicie serca, nagła radość lub płacz, uczucie niewyjaśnionego spokoju lub strachu – to wszystko są znaki. Przestrzenie komunikacji. Dla Leona czternastego były to wiadomości zakodowane przez Ducha Świętego w samym akcie życia. Uczył, że każdy z nas nosi w sobie antenę duchową, która działa najczulej, gdy jesteśmy najmniej świadomi tego, kim jesteśmy społecznie. Gdy budzimy się, jesteśmy jeszcze prawdziwi. Był nawet moment, który Leon nazywał przejściem błogosławionym, chwila, gdy ciało już się poruszyło, ale umysł jeszcze śni. To wtedy można poczuć obecność. Niektóre osoby mówią, że obudziły się z wrażeniem, że ktoś trzymał je za rękę. Inni, że słyszeli imię Jezusa w swojej głowie, mimo że nikt nie mówił. Jedna kobieta opisała, że poczuła dotyk dłoni na ramieniu, ciepły, spokojny, a potem w ciągu dnia dowiedziała się, że jej syn, który był w szpitalu, nagle wyzdrowiał po modlitwach. Czy to była halucynacja, a może anioł?
Mistyczka z Neapolu, matka Rafaela, opowiadała w jednym ze swoich dzienników o porankach, w których przez kilka sekund widziała światło, nie fizyczne, nie z okna, ale wewnętrzne światło, jakby zapaliła się lampka w jej duszy. To światło, jak pisała, nie mówiło słowami, ale napełniało ją pewnością, że jest kochana. Tego samego dnia zawsze spotykało ją coś trudnego. To światło było przygotowaniem, zabezpieczeniem, łaską na zapas. Dlaczego więc tak rzadko przywiązujemy wagę do tych chwil? Dlaczego nie pytamy siebie, co to znaczy, że dzisiaj obudziłem się z takim uczuciem? Może dlatego, że boimy się odpowiedzi, albo dlatego, że nie wierzymy, że jesteśmy warci takich łask. A przecież Bóg mówi do każdego, do ciebie także. I może mówił już tysiące razy, tylko nie miałeś odwagi słuchać. Leon czternasty był przekonany, że każdy poranek jest duchową prognozą, że jeśli nauczymy się rozpoznawać, jakie emocje przychodzą do nas o świcie, będziemy lepiej przygotowani na to, co nas czeka. Będziemy bardziej obecni, bardziej zjednoczeni z własną duszą, a przez to bliżej Boga. Dlatego niech ta noc, która zaraz nadejdzie, będzie inna. Połóż się z intencją, by usłyszeć. Rano nie wstawaj w pośpiechu, zostań przez chwilę w ciszy, poczuj, zapisz, jeśli trzeba, bo może właśnie wtedy, bez dźwięków, bez słów, niebo przyjdzie do ciebie i powie ci coś, co zmieni twój dzień, a może całe życie. Jeśli ten film poruszył twoje serce, jeśli poczułeś coś podczas tej opowieści, zatrzymaj się na chwilę. Daj sobie czas na refleksję, a potem, jeśli czujesz, że warto, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych historii, które budzą duszę. I przede wszystkim podziel się w komentarzu. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem, którego nie potrafiłeś wyjaśnić? Czy miałeś poranek, który brzmiał jak szept z nieba? Jesteśmy tu, by słuchać, bo twoja historia może być odpowiedzią dla kogoś innego.